Eminencje, ekscelencje, współbracia w kapłaństwie, umiłowani w Chrystusie Panu. Pragnę wyrazić szczerą radość z tego, że dane mi jest w imieniu Ojca Świętego Benedykta szesnastego przewodniczyć podniosłej uroczystości sześćsetlecia konsekracji tej przepięknej, bogatej w historię i dzieła sztuki katedry włocławskiej. W imieniu Piotra na tych naszych czasów pozdrawiam więc księdza biskupa Wiesława Meringa, pasterza tej prastarej i pełnej żywotności diecezji, księży kardynałów, nuncjusza apostolskiego w Polsce, arcybiskupów i biskupów tak licznie przybyłych na tę uroczystość, kapitułę katedralną, współbraci w kapłaństwie, drogich seminarzystów, siostry zakonne, jak również parlamentarzystów, wojew-, woj-, przedstawicieli województwa, marszałków wojewódzkich, pana prezydenta miasta Włocławek i wszystkich przedstawicieli władz miejskich i samorządowych, a także osoby reprezentujące świat nauki i kultury oraz wszystkich wiernych, tworzących żywy organizm Kościoła Włocławskiego. Nie będę mówił o dziejach tej katedry, które wpisane są między innymi zwycięstwo nad Krzyżakami pod Grunwaldem i takie postacie jak król Władysław Jagiełło, wielki prymas tysiąclecia Stefan Wyszyński, błogosławiony biskup Michał Kozal, kapłani męczennicy drugiej wojny światowej i męczeństwo błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Nie będę mówił o tych dziejach, ponieważ znacie je lepiej ode mnie. Informowano o nich szeroko w ostatnich miesiącach przygotowania do tej centralnej uroczystości.
Chciałbym natomiast podkreślić, że uroczyste świętowanie rocznicy konsekracji tej katedry i nasza radość z tego powodu podyktowane są świadomością, że ten dom Boży nie tylko jest miejscem zebrań, wspólnego śpiewu i wspólnej modlitwy, ale ma on swoistą, głęboką wymowę, jak każda świątynia, oraz ma bardzo ważne zadanie do spełnienia, co w sposób szczególny odnosi się do katedry biskupiej. Ta katedra, jak zresztą każdy kościół zbudowany z cegieł, kamieni czy drewna, jest obrazem, obrazem Kościoła, którym są wierni, którym jesteście wy wszyscy. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii Świętej uczy, że Bóg chce, byśmy Go czcili w duchu i prawdzie. Święty Piotr więc, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, nazwał wiernych żywymi kamieniami. Wierni są żywymi kamieniami, z których budowana jest duchowa świątynia. Święty Paweł zaś przypomniał Koryntianom: wy jesteście świątynią Boga żywego. Wy. A na innym miejscu: czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga? Świątynia Boga jest świętą, a wy nią jesteście. Ale ta świątynia zbudowana z kamienia i cegieł nie tylko jest obrazem duchowego Kościoła, ale ma nam pomagać, pomagać budować ten Kościół o wiele ważniejszy, Kościół naszych serc, w których chce mieszkać Bóg. Kościół Chrystusowy bowiem jest silny, piękny nie tyle potęgą budowli, ile przede wszystkim potęgą i bogactwem naszych serc. To zwłaszcza ten Kościół duchowy ma być wielki i piękny, ma być zbudowany na solidnym fundamencie naszej wiary.
Nie tylko na mówieniu, że się wierzy, ale wiary przeżywanej co, na co dzień. Materiałem budowlanym tego Kościoła naszych serc ma być nasze życie, życie autentycznie chrześcijańskie. Im silniejsze będzie nasze życie wiary, tym trwalszym będzie ten Kościół duchowy. To właśnie ten Kościół duchowy ma być ozdobiony, ozdobiony naszymi cnotami, przede wszystkim miłością Boga i bliźniego. Tak, ta wasza wielowiekowa świątynia z cegieł jest obrazem, obrazem duchowego Kościoła waszych serc, tej parafii, a jako katedra całej diecezji. Ona ma wam pomagać budować ten Kościół, którym wy wszyscy jesteście. Ta świątynia, jak każda świątynia, ma też inną wymowę symboliczną. Jest ona obrazem miasta świętego, niebieskiego Jeruzalem, do którego pielgrzymujemy. Pięknie to opisuje katechizm Kościoła katolickiego. Cytuję jego słowa. Aby wejść, aby wejść do domu Bożego, trzeba przekroczyć próg. Symbol przejścia ze świata zranionego grzechem do świata nowego życia, do którego są powołani wszyscy ludzie. Świątynia widzialna symbolizuje więc dom ojcowski, do którego zdąża lud Boży i w którym Ojciec otrze z ich oczu wszelką łzę. Ale oczywiście ta świątynia jest nie tylko obrazem, nie tylko obrazem niebieskiego Jeruzalem, ale ma nam także nieustannie przypominać, że jesteśmy powołani do tego Jeruzalem, czyli do życia wiecznego w nieskończonej szczęśliwości z Chrystusem. I ma nam pomagać, pomagać, byśmy w tym kierunku zmierzali i nie błądzili na manowcach.
Nie trudno zrozumieć, w jaki sposób ten widzialny Kościół pomaga nam budować Kościół duchowy i w jaki sposób jest dla nas drogowskazem do nowego życia. Wska- chciałbym wskazać kilka elementów. Tutaj wspólnie się modlimy i przez to także wyczulamy nasze serca na potrzebę modlitwy. Pan Jezus, wypędzając sprzedających i kupujących ze świątyni jerozolimskiej, przypomniał im słowa Księgi Izajasza, które słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Dom mój ma być domem modlitwy. Modlitwa to wielka rzecz, to wielka rzecz. Zaiste, czyż można być chrześcijanami, nie rozmawiając z Chrystusem? Owszem, modlitwa nie zawsze jest łatwa, ale kto naprawdę, kto naprawdę umie się modlić, kto umie rozmawiać z Bogiem po prostu jak z najlepszym Ojcem, ten posiada na całe życie ogromny skarb, ogromne źródło światła, mocy i duchowej radości. Kochajcie modlitwę, starajcie się doskonalić waszą modlitwę. Uczcie od najmłodszych lat wasze dzieci modlić się. A ta świątynia niech wam nieustannie przypomina potrzebę modlitwy. Tutaj czujemy się jedną rodziną, braćmi, siostrami, mającymi jednego Ojca, a więc wciąż na nowo uświadamiamy sobie potrzebę miłości, która powinna nas wszystkich łączyć. Miłości, która, jak przypomniał Benedykt szesnasty w encyklice Caritas in Veritate, stanowi miłości, która stanowi zasadniczą siłę napędową prawdziwego rozwoju każdego człowieka i całej ludzkości. Tutaj poprzez chrzest stajemy się członkami tego duchowego Kościoła. Poprzez bierzmowanie mocą Ducha Świętego to członkostwo może i ma stać się żywym, twórczym i owocnym w naszym codziennym życiu. Tutaj w sakramencie pokuty oczyszczamy nasze serca, by w nich mógł naprawdę mieszkać Bóg.
Zawierając małżeństwo, przychodzimy do świątyni, błagając o błogosławieństwo Boże, byśmy umieli z tego małżeństwa uczynić czynną i owocną komórkę Kościoła Świętego. Byśmy poprzez to małżeństwo umieli uświęcić, uświęcić siebie i budować wielki Kościół Boży. Tutaj słuchamy Słowa Bożego, które uczy nas prawdziwej mądrości życia. Ale ta świątynia widzialna przyczynia się do budowania duchowego Kościoła i ukierunkowuje nas do pełnego złączenia z Bogiem w wieczności. Przede wszystkim dlatego, że w niej jest obecny w sposób bardzo szczególny Chrystus. Jest obecny Chrystus. Jest On obecny nie tylko dzięki temu, że tutaj wspólnie się modlimy, a Pan Jezus powiedział, gdzie są dwaj albo trzej zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem wśród nich. Jest obecny nie tylko dlatego, że czytamy tutaj Pismo Święte, a Sobór Watykański drugi przypomina, że gdy Kościół czyta Pismo Święte, sam Chrystus przemawia. Jest obecny Chrystus nie tylko dlatego, że przyjmujemy tutaj sakramenty, poprzez które Chrystus działa, ale jest obecny Chrystus przede wszystkim w Eucharystii, gdy staje się rzeczywiście obecny w swoim największym akcie miłości z całą potęgą, z całą Bożej wszechmocy i z całym ogromem zbawczej miłości. Staje się rzeczywiście obecna i skutecznie działająca wśród nas męka i śmierć Chrystusa na krzyżu. Odprawiając Eucharystię, niejako stajemy pod krzyżem Chrystusa, rzeczywiście obecnym wśród nas, by krzepić się, by czerpać z tego krzyża moc, radość, siłę, przebaczenie na nasze codzienne życie. Pan Jezus chce być pokarmem w tej Eucharystii. Powiedział wyraźnie, ciało moje jest prawdziwym pokarmem, prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem.
Pragnę dodać, że jeżeli potrafimy zbudować z naszych serc świątynię, w których naprawdę będzie mieszkał Bóg, w czym mają nam pomóc kościoły z cegieł i kamienia, to ten wspaniały gość naszych serc, wiodąc nas do niebieskiej Ojczyzny, będzie w sposób szczególny formował nasze sumienia. Formował sumienia, a to formowanie sumień ma zwłaszcza dzisiaj ogromne znaczenie w wymiarze społecznym, w wymiarze budowania dobra wspólnego. Zwrócił na to uwagę Benedykt szesnasty trzy tygodnie temu w Zagrzebiu, przemawiając do świata polityki, nauki, kultury, biznesu oraz zwierzchników różnych religii. Wypowiedział wówczas pełne realizmu słowa, cytuję: Jeżeli sumienie, zgodnie z przeważającym dziś myśleniem, spycha się wraz z religią i moralnością do sfery tego, co subiektywne, na kryzys Europy nie ma lekarstwa, a Europa skazana jest na regres. Jeżeli jednak sumienie odkrywa się na nowo jako miejsce słuchania prawdy i dobra, odpowiedzialności przed Bogiem i braćmi w człowieczeństwie, odpowiedzialności, które jest siłą przeciwko wszelkiej dyktaturze, to wówczas jest nadzieja na przyszłość. Dodał też, to właśnie w formułowaniu sumień Kościół daje społeczeństwu swój najbardziej znamienny i najcenniejszy wkład. Dzisiaj tak bardzo potrzeba formowania sumień u wszystkich katolików. Bóg obecny w sercu jest najdoskonalszym formatorem sumienia.
To, co powiedziałem o wymowie świątyni, świątyń, ich zadaniu, jest spotęgowane w odniesieniu do katedry. Katedra jest bowiem matką kościołów, matką kościołów rozsianych w całej diecezji. Jest kościołem biskupa, głównego pasterza w wymiarze diecezjalnym, miejscem jego pasterzowania. To też w każdej mszy świętej w całej diecezji wspominamy i modlimy się za własnego biskupa. Katedra, w której księża otrzymują święcenia, jest ośrodkiem jedności, jedności całego prezbiterium, wszystkich kapłanów z ich biskupem. Kapłani pracujący w różnych parafiach czy instytucjach są bowiem współpracownikami biskupa. Uczestniczą w jego specyficznym posłannictwie w Kościele. A więc zwłaszcza Wielki Czwartek, dzień ustanowienia kapłaństwa, gromadzą się z biskupem w katedrze. W katedrze gromadzą się także wierni z całej diecezji z okazji szczególnych okoliczności. Jest ona bowiem symbolem hierarchicznej więźni wszystkich wiernych z biskupem i poprzez niego z Ojcem Świętym. Nie dziwią więc starania, by kościoły katedralne były szczególnie piękne. I w rzeczywistości bardzo wiele z nich, na przykład w Rzymie, Paryżu, Wiedniu, Chartres, Kolonii i tak dalej, należą do najwspanialszych i bardzo wymownych dzieł sztuki architektonicznej. Nie chodzi zresztą tylko o wygląd, ale w katedrze także liturgia powinna być szczególnie piękna i uroczysta. Kiedy na przykład Sobór Watykański drugi mówi o muzyce kościelnej, zaznaczywszy, że należy starannie popierać zespoły śpiewacze, dodaje, zwłaszcza przy kościołach katedralnych, zwłaszcza przy kościołach katedralnych. Nie podkreśla tego bez powodu. Katedra bowiem może i powinna reprezentować uroczystość i piękno kultu w sposób bardziej wymagający niż to normalnie czynią kościoły katedralne.
Specyficzną wymowę nabiera ta wasza świątynia dzięki temu, że jest pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Budując Bogu duchową świątynię w naszych sercach i dążąc do niebieskiego Jeruzalem drogą świętości, Maryja wniebowzięta jawi się nam jako gwiazda przewodnia na naszej drodze, jako pomoc i obrona, jako matka nas wszystkich, czyli jako matka Kościoła, tego duchowego Kościoła, a więc i matka budowania, budowania Bogu świątyń z naszych serc. Matka towarzysząca nam na drodze ziemskiego pielgrzymowania do niebieskiego Jeruzalem. Wyrażając radość z tego, że mogę przewodniczyć uroczystej mszy świętej z okazji sześćsetletniej rocznicy konsekracji tej pięknej katedry, i to w imieniu Ojca Świętego modlę się i życzę wam całym sercem, byście kochali tę świątynię, byście umieli uczynić z niej naprawdę tętniące życiem centrum całej diecezji, centrum ubogacania duchowego, centrum jednoczenia z Bogiem. Niech ta świątynia za przyczyną Matki Bożej Wniebowziętej pomaga wam nieustannie w budowaniu solidnego kościoła waszych serc i zarazem niech będzie wyraźnym drogowskazem ukazującą drogę do niebieskiej Ojczyzny. Co daj Boże. Amen.